Są jednak na tym świecie ludzie, tak zwani denimheads, którzy z chęcią sięgają po tak zwany surowy denim. Na czym to polega, z czym wiąże się ta kultura i dlaczego jest na to w pewnych kręgach, no to taki hype, dowiecie się już za chwilę. I teraz specyfika tego surowego denimu. Każda para wykonana z surowego denimu jest unikalna. Jak to możliwe? Ano tak, że te spodnie dopasowują się do sposobu chodzenia, siadania, ba do stylu życia noszącego. One przecierają się bardzo indywidualnie, bo nie robi się to fabrycznie, tylko robi się to naturalnie, więc w zależności od tego, jakie macie nogi, jak funkcjonujecie, to uzyskacie zupełnie inny charakter tych spodni niż na przykład ktoś, kto miałby na sobie ten sam model. W sieci pod tagiem raw denim zobaczycie masę takich zdjęć i entuzjaści mówią na ten efekt, te przetarcia, które się uzyskują w wyniku długotrwałego noszenia takich spodni, mówią sick fades. Żebyście mieli też pełną świadomość tego, z czym wiąże się surowy denim, taka tkanina, która nie jest poddana absolutnie żadnemu procesowi, tylko prosto z tkalni brana jest na szwalnię, jest naprawdę sztywna i twarda. W zasadzie to możecie ją złożyć, jakby to było kartonowe pudełko. Dlaczego tak jest? No kiedyś był na przykład tylko surowy denim, bo górnikom na nic by się zdały takie miękkie, cienkie spodnie, bo nie chroniłyby ich absolutnie przed niczym. Jednak proces takiego uprzemysławiania tej produkcji na masową skalę i popularyzacji sprawił, że do takiego codziennego użytku trzeba było wymyślić coś innego, coś dla zwykłego zjadacza denimu. No bo jeżeli porównacie to do takich zwykłych jeansów, które zakładacie w sklepie, no to feeling w momencie, kiedy je próbujecie, jest taki, jakbyście nosili je od lat. W ogóle nie musicie ich rozchadzać, tak jak na przykład rozchadza się nowe skórzane buty. W świecie raw denimu, czy ogólnie denimu jest jeszcze proces, który najczęściej podawany jest, czy wybrać spodnie, które są mu poddane, czy nie. Czyli macie spodnie, które są sanforised albo są unsanforised. Ich nazwa wzięła się od gościa, który w latach 30. go wymyślił, a nazywał się on Sanford Lockwood Cluett. Sanford, sanforised. Co oznacza dla denimu jeden i drugi termin? Ano pierwszy, czyli sanforised, oznacza to, że były poddawane działaniu pary i wstępnie rozciągane tak, żeby w procesie ich rozbijania i noszenia nie skurczyły się za mocno. Unsanforised nie były w taki sposób traktowane, więc jeżeli chcecie mieć takie naprawdę prawilne, true to the roots jeansy, to wybierzcie te, które są surowe i na dodatek unsanforised. I jedna rzecz, jeżeli się już zdecydujecie na takie spodnie i chcecie, żeby były luźniejsze, a nie bardzo mocno dopasowane, to musicie je kupić o dwa rozmiary za duże. Czy surowy denim ma jakikolwiek logiczny sens? Nie.
Czy ma jakikolwiek sens emocjonalny? Tak. I tylko ludziom z takim podejściem go polecamy. Dlaczego? No bo to jest jak wybieranie płyt winylowych w każdym możliwym przypadku zamiast dobrej jakości nagrań MP3. Ewentualnie jak mówienie, że skrzynia manualna jest znacznie lepsza od skrzyni automatycznej. Nieważne, czy codziennie stoicie po 2 godziny w korku, po prostu jak ktoś lubi wachlować, to sobie będzie wachlował. Więc jakby pamiętajcie o tym. Tym bardziej, że przy okazji surowego denimu warto pamiętać o takich tradycyjnych, charakterystycznych dla kultury jej noszenia zasadach. Po pierwsze, spodnie z surowego denimu nosisz tak często, jak to tylko możliwe. W zasadzie to nosisz je codziennie. Codziennie jedną parę. Dodatkowo nie pierzesz ich. Przez pierwsze pół roku teoretycznie nie powinno prać się spodni z surowego denimu. Oczywiście jest to zasada związana z tym, jak i w jaki sposób ta tkanina nabiera charakteru, no bo te wszystkie unikalne przetarcia, dopasowanie się, w zasadzie tworzenie takiego modelu 3D waszych nóg na tej tkaninie jest możliwe tylko i wyłącznie, kiedy ona naturalnie dopasuje się do Was, a w momencie, kiedy bardzo szybko je wypierzecie, czyli tkanina się zmiękczy, straci szybko sporą ilość tego barwnika, no to ten taki pożądany, prawilny efekt nie zostanie osiągnięty. I jeszcze jedna rzecz, jeżeli chcesz zobaczyć burzę, walkę, konflikt prawie tak zażarty jak podczas pytania rzuconego do fanów Opla Kadeta na jakimś konwencie Opla, to podejdź do denimowych nerdów i zapytaj, czy faktycznie nie wolno prać jeansów. Nie zapomnij oczywiście popcornu. Gwarantuję niesamowitą rozrywkę. Jeżeli na takich spodniach z surowego denimu pojawia się jakaś plamka, bo sobie ulaliście trochę sosu albo kawy, to czyśćcie je mokrą szmatką, ale nie trzyjcie za mocno. I tutaj mit związany z tymi spodniami. Jeżeli zaczynają śmierdzieć, no bo nosicie je codziennie w różnych warunkach, pocicie się, brudzicie i tak dalej, to wrzućcie je do zamrażarki. Mróz wybije te smrodliwe bakterie. Jest to nieprawda, one prawdopodobnie przejdą w stan hibernacji i zaraz po tym, jak te spodnie się ogrzeją po wyjęciu z zamrażarki, to znowu zaczną śmierdzieć. Jak już minie te pół roku, to w takich spodniach z surowego denimu możecie na 30 minut albo na godzinę, albo na 3 godziny wejść do wanny z letnią wodą i ewentualnie, jeżeli są brudne, to z lekkim detergentem. Możecie sami w nich siedzieć, możecie je obciążyć jakimiś rzeczami typu płynami do płukania i tak dalej, żeby nie wypłynęły. I tutaj ciekawostka, im cieplejsza woda, tym bardziej się skurczą, więc możecie sobie regulować, jak bardzo się do Was dopasują. Jeżeli jeszcze nie stwierdziliście, że ludzie, którzy mogą się tym fascynować, są absolutnie chorzy, to poczekajcie na tą informację. Jest taka grupa, która uważa, że w spodniach z surowego denimu, jeżeli już chcecie je zamoczyć, to powinno się wchodzić do morza. I w momencie, kiedy namoczycie je w słonej wodzie morskiej i wyjdziecie na plażę, to ewentualny brud możecie zetrzeć tylko i wyłącznie przy użyciu piachu z plaży. Kurtyna.
Więc dlaczego za coś, co nie przechodzi przez masę kosztownych i skomplikowanych procesów, płaci się tak chore pieniądze? Bo musicie wiedzieć, że spodnie z surowego denimu są droższe niż te ze zwykłego denimu. Ano dlatego, że za emocje się płaci. Plus one są z innych tkalni, w sensie ten denim jest z zupełnie innych tkalni i to takich, które są umieszczone w Stanach Zjednoczonych albo w Japonii, czyli ludzie, którzy tam pracują, dostają normalne, godziwe wynagrodzenie za swoją pracę. Ponadto używa się znacznie lepszych jakościowo materiałów w samym procesie już tkania, a proces produkcji również jest dużo bardziej uważny, więc absolutnie każdy jeden element składowy, który składa się na te jeansy, będzie kosztował więcej czasu, uwagi i dokładności, stąd też wyższa cena takich spodni. Jeżeli nie odpadliście przy surowym denimie, no to selvedge denim zjecie na deser. Selvedge denim to tkanina, która tkana jest na tradycyjnych krosnach wykorzystujących tak zwane czółenko, czyli shuttle looms. Poznacie ją po tym, że jak podwiniecie nogawkę, no to to zszycie wykończone jest taką najczęściej biało-czerwoną, chociaż może być też w innych kolorach, taśmą. I dlaczego jest to takie wyjątkowe? Ano dlatego, że proces produkcji na tradycyjnych krosnach daje Wam przede wszystkim węższą belę materiału i dlatego jej krańce, które są wykończone przed strzępieniem kolorową taśmą w momencie zszycia w spodnie, akurat układają się w coś takiego, są po prostu węższe. Bo nowoczesne krosna, które wykorzystuje się przy produkcji na skalę przemysłową, czyli Projectile Looms, dają Wam przynajmniej dwa razy szerszą belę materiału i tam takiego wykończenia nie uświadczycie. Ponadto przy dużej skali, w momencie kiedy nie jest to takie rzemieślnicze, tkaninę tnie się tak, żeby wykorzystać jak najwięcej z jak najmniejszej ilości materiału. Dlatego też nie ma szans na to, żeby ewentualne estetyczne wykończenia uwzględnić w każdej parze jeansów, a przecież nie mogą one się od siebie różnić w momencie, kiedy spodnie rzucone są na półki sieciówki. W czym selvedge denim jest lepszy? Ano w tym, że jeżeli macie ten powolny proces produkcji, to trochę jak w przypadku surowego denimu przykłada się wagę do tego, jak to jest wykonywane. Tym bardziej, że tych shuttle looms po prostu nie da się przyspieszyć. Jest to absolutnie niemożliwe. No ale czy taki denim jest w czymkolwiek lepszy? Chodzi o to, że te krosna tworzą ściślej tkaną tkaninę. Ona jest po prostu gładsza, więc będzie teoretycznie nieco bardziej wytrzymała, a na pewno zdecydowanie bardziej estetyczna. I tutaj ciekawostka, do lat 50. był tylko selvedge denim, bo dopiero wtedy rozpoczęto produkcję tych projectile looms, które tworzyły zupełnie inną tkaninę. I teraz pytanie, czy selvedge denim to zawsze raw denim? Otóż nie. Chociaż często tak jest, ale są to dwa zupełnie różne typy tkanin i nie należy jednego mylić z drugim. W sensie może być selvedge i raw, a może być sam selvedge i sam raw. Co do najlepszych marek selvedge denimu, to będą one tożsame z raw denimem, więc ta selekcja, którą pokazaliśmy przy surowym, może spokojnie być zastosowana do selvedge'u.
I zanim już na koniec tego filmu praktycznie ocenię zestaw naszego widza, to przejdę do pewnej ciekawostki. Mianowicie Japonia ma bardzo bogatą kulturę i historię barwienia denimu. Mają oni specjalny sposób wybarwiania tej tkaniny, która nazywa się rope dyeing. Chodzi o to, że w fabryce, w której barwi się włókna, z których później się tka denim, macie konstrukcję, która sięga tak mniej więcej dwóch albo nawet trzech pięter i tam pojedyncze włókna zamaczane są w tym barwniku, po czym z niego wyciągane, tak że kolejne warstwy barwnika utleniają się na tej tkaninie, zanim znowu zostanie włókno zamoczone. Dlaczego jest to takie wyjątkowe? No bo standardowo po prostu wrzuca się te włókna do takiej kąpieli barwnikowej i one bardzo mocno tym kolorem przesiąkają do samego spodu. W tej japońskiej metodzie tego wiszącego <laughs> barwienia środek włókna pozostaje biały i poszczególne warstwy barwnika, które się na nie nakładają, są coraz ciemniejsze, dlatego w momencie, kiedy spodnie się przecierają od używania, szczególnie kiedy są wykonane z surowego denimu, to one pięknie przechodzą od tego takiego głębokiego niebieskiego przez wszystkie jasne odcienie niebieskiego i błękitu, aż do całkowitej bieli. Oczywiście są też firmy, które wykonują najrozmaitsze, najdziwniejsze i najbardziej skomplikowane rodzaje denimu, gdzie środek, czyli rdzeń tej tkaniny jest na przykład niebieski, więc wasze spodnie mogą się przetrzeć od niebieskiego przez błękitny do prawie bieli, do znowu niebieskiego. I w ogóle tutaj też pewne wytłumaczenie, dlaczego najlepszy denim robi się w Stanach Zjednoczonych oraz w Japonii. Japończycy też mają dość bogatą historię i ofertę produkowania tradycyjnej amerykańskiej whisky. Ano chodzi o to, że w latach 80. Japonia wytworzyła pewien trend na powrót do starego, dobrego świata i to głównie tego inspirowanego dla nas Zachodem. Więc można by powiedzieć, że Japończycy wymyślili hipsterstwo before it was cool. Zestaw, który dzisiaj ocenimy, pochodzi z profilu yes_213. Widzimy tutaj co prawda tylko górę zestawu, ale robi ona potężne wrażenie. Macie dwurzędowy blazer w kratę window pane ze złotymi metalowymi guzikami, szerokimi klapami, który uzupełniony jest takim beżowo-karmelowym golfem i pomarańczową poszetką. Naprawdę mocarny efekt. Szanujemy. No i zapraszamy na profil yes_213 po więcej tego typu outfitów. Oby tak dalej. Z chęcią zobaczymy więcej tego typu mocarnych propozycji.